Przede wszystkim witam wszystkich, dziękujemy, że przyszliście na nasz dzień treningowy. My z Dominiką wybierzemy Was losowo i potem będziemy zapraszali po jednej, dwóch osób na pomiary, na robienie jakichś szybkich testów.
Powodzenia.
Bardzo fajny mecz, bardzo fajna inicjatywa. Generalnie widać, że chłopaki mają umiejętności.
Fajnie się bawiłem. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak fajnie. No, spodziewałem się mniej.
Witam, jest zajebiście.
O nie, jest mikrofon, jest mikrofon, jest mikrofon, nic nie mówimy, panowie, cisza.
Mówię, że hawajska
Od strony Crispy Bagels nic się nie dowiecie na razie.